Bardzo dawno temu żył biedny rolnik. Żeby przeżyć, pracował na roli ze swoim jedynym koniem. Pewnego razu klacz uciekła ze stajni. Wszyscy mieszkańcy wioski zebrali się i powiedzieli: co za tragedia, co teraz zrobisz bez twojego konia? Biedny rolnik odpowiedział: być może. Pewnego dnia jego koń wrócił do zagrody, przeprowadził stado dzikich koni. Wtedy wszyscy mieszkańcy wioski znowu się zebrali i powiedzieli: co za szczęście, masz tyle koni. Biedny rolnik znowu odpowiada: być może. Pewnego dnia jego jedyny syn złamał nogę przy oswajaniu dzikich koni. Wtedy znowu mieszkańcy zebrali się i zaczęli mówić: co za tragedia, twój jedyny złamał nogę, co teraz zrobisz? Mądry rolnik znowu odpowiada: być może. Między cesarstwem chińskim i Mongolią wybucha wojna. Oficerowie cesarza przyszli werbować na wojnę młodych mieszkańców wioski, ale gdy zobaczyli syna biednego rolnik, rolnika ze złamaną nogą, postanowili go zostawić w łóżku, tam gdzie leżał. Ta bajka bardzo mi się podoba. Pokazuje, że nie ma rzeczy dobrych ani złych. Wszystko ma swoje za i przeciw. I tylko na przestrzeni czasu dowiemy się, że wydarzenia, jakie nas spotkały, okazały się dobre czy złe. I że bardzo trudna jest ocena faktów, skupiając się tylko na tu i teraz, czyli na teraźniejszości. To nie chodzi o to, że powinniśmy nie rozwiązywać naszych problemów, tylko spoglądając daleko i mieć przejrzysty obraz. I kiedy ktoś ci powie: o Boże, jaka straszna rzecz ci się przy, przytrafiła, to ty pomyśl o tej bajce. Pomyśl o tej bajce i powiedz: być może. Tak jak słynny, mądry i cierpliwy rolnik tego opowiadania. Ja nazywam się Mariusz Czyżewski. Zasubskrybuj mój kanał. Życzę miłego dnia.